Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek Teraz. Zapraszam Państwa na relację z trasy pięćset jeden Stegna Krynica Morska. Po lewej stronie, proszę Państwa, jak się wjeżdża do Krynicy Morskiej, w tej chwili powoli już kończą pracę nad budową Lidla, także w Stegnie Morskiej będzie kolejny, kolejny market, no kolejny, można powiedzieć, punkt, gdzie będzie można w sezonie nabyć, nabyć, zrobić zakupy po prostu. Natomiast my się, proszę Państwa, skupmy na trasie pięćset jeden biegnącej właśnie od Stegny do Krynicy Morskiej. piętnasty, piętnastego listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zapraszam Państwa jeszcze raz na, na tą relację. Ja jestem sam bardzo ciekawy, jak wyglądają postępy. Tutaj już powinny, ten, ten remont tej trasy powinien się już zakończyć. Pierwszy taki termin to był, zdaje się, dwudziesty drugi wrzesień. Natomiast firma, która remontowała tą trasę, poprosiła o przedłużenie do dwudziestego piątego października. Z tego co wiem, dwudziestego października również nie udało się oddać tej trasy, tej inwestycji. I proszę Państwa, no jest, mamy piętnasty listopad. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja na tej przecież bardzo popularnej drodze, szczególnie w sezonie letnim. Ja, proszę Państwa, bardzo chciałem serdecznie podziękować Państwu za liczne subskrypcje, które, które mój kanał otrzymał. Jestem Państwu bardzo wdzięczny. Zawsze podkreślam, że właśnie te trzy czynności: subskrypcja, postawienie łapki do góry oraz napisania komentarza, komentarza wpływa na rozwój mojego kanału. Jeszcze raz dziękuję Państwu serdecznie za liczne subskrypcje, które mój kanał otrzymał i zapraszam do dalszych, do dalszej subskrybowania mojego kanału, w szczególności tych widzów, którzy jeszcze do tej pory tego nie zrobili, natomiast w miarę często oglądają moje filmy. Ja już w takim razie skończę z autoreklamą i zapraszam Państwa na no, no właściwy film. Zobaczymy rzeczywiście, jak wygląda ta trasa. Wyjeżdżamy powoli właśnie z Stegny. W Stegnie już było wszystko wiadomo dużo wcześniej, wszystko by remont się zakończył dużo wcześniej, natomiast cały ten Największy właśnie front robót, robót pozostał w Kątach Rybackich. Kąty Rybackie jest to wioska dobrych kilka kilometrów od Stegny w stronę Krynicy Morskiej. Myślę, że wszyscy, którzy tutaj byli chociaż raz na Mierzei Wiślanej, doskonale wiedzą. Świetne, można nabyć świetne, świeżutkie rybki pieczone. No bardzo fajna miejscowość, typowo stricte taka turystyczna. Także tak to wygląda i tam był właśnie największy front robót. Natomiast tutaj w samej Stegnie to już wszystko było zakończone i takie zostały naprawdę drobne rzeczy. Proszę bardzo, jadąc już w stronę Krynicy Morskiej, jeszcze przed Sztutowem, tu takie jakieś prace porządkowe, ale to chyba wie pan, wiedzą Państwo, niezwiązane. Tnął asfalt, no ciężko mi powiedzieć, czy, czy to, to jest inwestycja jeszcze należy do właśnie inwestycji, do remontu właśnie pięćset jeden. W każdym razie jeszcze jakaś grupka pracowników coś tam robiła na tym asfalcie, cięła, także no nie wykluczam, że to jest jeszcze część robót związanych z trasą Stegna Krynica Morska. Powoli wjeżdżamy właśnie do Sztutowa już. W Sztutowie właśnie ostatnio jak przyjeżdżałem, widzieli Państwo, e, można powiedzieć, że wszystko też było gotowe. Tam były, zdaje się, trzy czy cztery zatoczki takie autobusowe e, do e, wybrukowania. No i zobaczymy, jak to, jak to, e, jak to wygląda w dniu piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Już na moje e, takie oko chłopskie myślę, że ten remont powinien być już zakończony i trasa powinna być już oddana już w pełni do użytku. Póki co, rzeczywiście, proszę bardzo, mamy e, trasę, e, piękny przejazd jak na razie przez Stegnę Sztutowo, także tutaj turyści, turyści przyjeżdżający latem do, na Mierzeję Wiślaną, myślę, że będą mieli ten komfort już poruszania się po, po drodze bardzo dobry. Ostatnie te kilka lat, dwa, trzy lata, to rzeczywiście tutaj na tej trasie był horror. Naprawdę korki ciągnęły się czasami aż do Nowego Dworu Gdańskiego. I, i ja tam w którymś filmie mówiłem, że e, najdłuższy, najdłuższą trasę, jako znaczy trasę, no czas, jako pokonywa-, pokonywałem właśnie między Nowym Dworem a Krynicą Morską, proszę Państwa, cztery godziny. Naprawdę czasami były takie korki, że właśnie było trzeba liczyć sobie na podróż cztery godziny. W tej chwili W tej chwili myślę, że te korki znacznie się skrócą, a kto wie, być może korku w ogóle nie będzie. Zobaczymy, jak to będzie w sezonie turystycznym dwa tysiące dwudziestym piątym. W sezonie letnim dwa tysiące dwudziestym czwartym niestety Mierzeję Wiślaną odwiedziło o około trzydzieści procent mniej turystów niż w latach ubiegłych. Nie wiem, czym to jest spowodowane. No ciężko im powiedzieć. W każdym bądź razie liczby są takie, że Krynicę Morską, jak i całą Mierzeję Wiślaną odwiedziło o około trzydzieści procent turystów mniej. W tej chwili, proszę Państwa, znajduję się już na dobre w miejscowości Sztutowo i jedziemy już w stronę, w stronę kątów rybackich. Także zaraz się okaże, jak wyglądają te nasze zatoczki autobusowe, które półtora tygodnia temu, pół, które półtora tygodnia temu jeszcze były, proszę Państwa, w, no po prostu no jeszcze, jeszcze te zatoczki yy, robili, także bruk był układany, tam były jeszcze takie prace, ale to rzeczywiście wyglądało to yy, już rzeczywiście na finish. Z prawej strony mijaliśmy, plantowali ziemię, już takie rzeczywiście końcowy, proszę bardzo, po lewej stronie mamy zatoczkę, już ładnie oddana, bardzo ładnie, żadnych pachołków, nic nie ma, czyli jak najbardziej jest już oddana do użytku i tu będziemy mieli również po, za chwileczkę po, po prawej stronie, także myślę, że wszystko już jest oddane, proszę bardzo, ładnie ziemia nawieziona i tutaj wszystko czeka, aż się zazieleni trawka. Póki co wszystko jest ładnie nawiezione, wyrównane, prace wykonane. Póki co inwestycja wydaje się być ukończona. No i długo, długo można powiedzieć, czekaliśmy na finał oddania tej trasy. Był, tak jak powiedziałem we wcześniejszym etapie tego filmu, był dwa razy przekładany, początkowo dwudziestego drugiego września, następnie dwudziestego piątego październik. No i tam po tym właśnie dwudziestym piątym październiku jeszcze coś tam było, że tak powiem, dopracowane, dopracowane. Natomiast chwilę obecną wydaje się, że mamy Wszystko już zakończone. Piękne, proszę bardzo, piękna jesienna pogoda. Liście już takie rude, mocno, także jeszcze troszeczkę i tych liści w ogóle nie będzie na, na, na drzewach niestety, ale yy, i tak to wygląda. Natomiast powoli się zbliżam już do kątów rybackich. No i naprawdę ja jestem bardzo ciekawy, jak sytuacja będzie właśnie wyglądała w tej uroczej miejscowości turystycznej. Cała trasa Stegna, Krynica Morska liczy sobie prawie dwadzieścia cztery kilometry. Ja natomiast dojadę do miejscowości Przebrna i tam skończę, tam skończę właśnie nagrywanie tej inwestycji. Właściwie, tak jak mówiłem, właściwie od przekopu Mierzei Wiślanej do Krynicy Morskiej ta trasa została już wyremontowana znacznie wcześniej. Ona jest w bardzo dobrym stanie, także myślę, że nie ma potrzeby tego pokazywać. Natomiast tutaj właśnie, gdzie w tej chwili wjeżdżam, tu właśnie były największe prace. Proszę bardzo, teren już wszystko ładnie rozplantowany. Wszystko wydaje się być ukończone. E, Także z małym poślizgiem. Natomiast no, można powiedzieć, że doczekaliśmy się końca inwestycji. Po lewej stronie zatoczka również już ładnie oddana do użytku, ładnie wybrukowana. Po prawej stronie właśnie nadjeżdżam również. Te właśnie zatoczki były jeszcze w pracach, gdy byłem właśnie ostatnim razem. Natomiast w dniu dzisiejszym to jest, proszę Państwa, piętnastego listopad. Wszystko wydaje się być ukończone. Ja jestem jeszcze bardzo ciekawy, jak sytuacja wygląda przy tym porcie morskim. Tam również e, ostatnio był jeszcze bardzo duży ruch, bardzo dużo tych materiałów budowlanych, krawężników czy kostek brukowych, bardzo dużo jeszcze zalegało na poboczach. Natomiast e, na tą chwilę ob-, wydaje się wszystko rzeczywiście już e, e, uprzątnięte i tutaj nie widzę żadnych, e, żadnych takich rzeczy, które wymagałyby, wymagałyby jeszcze e, pracy. Proszę zobaczyć, czy po prawej stronie wszystko rozplantowane, wszystkie zatoczki póki co oddane do użytku. Tutaj widzę, że jak jeszcze chyba jakieś ostatnie odbiory, ale tak jak widzimy, e, przejazd przez e, Stegnę, Sztutowo, czy teraz kąty rybackie, no wydaje się płynny i, i myślę, że tak to już jest. No tutaj jeszcze mamy jakiś sprzęt ciężki, koparka stoi, ale to już myślę, że kwestia tylko wytransportowania, przetransportowania koparki na bazę. Proszę bardzo zobaczyć pobocza, wszystko pięknie rozgrabione, czeka, czeka na przyjazd turystów no, w maju, bo można powiedzieć, że tu Mierzeja Wiślana zaczyna żyć takim życiem turysty-, turystycznym, letnim. Już na początku maja, jak ta y, majówka, y, to już pierwsi tacy y, grupy, y, pierwsze grupy turystów przyjeżdżają właśnie na Mierzeję Wiślaną. Jest to taki trochę jeszcze, y, można powiedzieć, dziewiczy rejon. Y, tutaj jeszcze taka, taki plastik typowy, cywilizacja aż tak mocno nie dotarła jak w innych miejscowościach, czy, czy Sopot tych nadmorskich, czy z drugiej strony no, na południu Zakopane. No nie ma takiego jeszcze taki, takiego mega, mega e, plastiku. E, no, można się cieszyć, że są takie jeszcze e, miejsca e, w Polsce. Także wyjeżdżamy już z kątów rybackich i niedługo będziemy zbliżali się do miejscowości Skowronki. Skowronki to bardzo mocny, bardzo mała taka miejscowość. Właśnie w Skowronkach zostały, został przeprowadzony, wybudowany kanał przez Mierzeję Wiślaną. Myślę, że ci, co oglądają moje filmy, doskonale wiedzą, gdzie leżą Skowronki. Także tak to wygląda. Mamy ograniczenie do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i tyle też jedziemy. Także proszę zobaczyć trasę, piękna trasa, pięknie się jedzie. Z pewnością latem będzie świetnie służyła turystom, którzy licznie przyjadą. Proszę bardzo, ograniczenie mamy do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. No i oczywiście zakaz wyprzedzania. O, proszę bardzo, tu jeszcze takie drobne, drobne prace, krawęż, poprawienie krawężników, i, ale to naprawdę już yy, Ostatnie prace, natomiast przypominam, piętnastego listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pierwotny termin był dwudziestego drugiego wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także poślizg jest prawie dwumiesięczny. Yy, no to już myślę, że to powinno zająć na dobrą sprawę kilka dni, ale, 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 no póki co jeszcze takie drobne niedociągnięcie, naprawdę takie niuanse są do, do wykonania. No, póki co trasa już wydaje się takie przyjezdna całkowicie. Proszę zobaczyć, pięknie, pięknie jedziemy e, cały czas. Wjeżdżamy właśnie do miejscowości Skowronki. Jedziemy zobaczyć, e, polatać dronikiem troszeczkę, co się dzieje na Wyspie Estyjskiej. Wyspa Estyjska, to jak Państwo doskonale wiedzą, e, położona jest mniej więcej w odległości od przekopu Mierzei Wiślanej około czterech kilometrów. Cały ten urobek właśnie z, z yy, właśnie był transportowany również na, na tą wyspę. To teraz jest, proszę Państwa, ta wyspa, wyspa, odbywa się refulacja wyspy i dno zalewu właśnie służy za materiał, za budulec właśnie Wyspy Estyjskiej. Oczywiście jest jeszcze transportowany urobek z pogłębiania rzeki Elbląg, natomiast no, do pogłębiania rzeki Elbląg możemy mieć wiele zastrzeżeń, bardzo idzie to opornie i tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, na sześć koparek pracuje zazwyczaj jedna, maksymalnie dwie. W tej chwili wjeżdżamy już, proszę Państwa, na kanał przez Mierzeję Wiślaną. Zaraz nam się ukaże już w takich jesiennych barwach. Most, proszę bardzo, południowy otwarty, przyjazny, będzie, przyjezdny, będzie można sobie, przy, przyjedziemy tym mostem. Natomiast most północny również otwarty, można przejechać. Zobaczymy, co się dzieje po prawej i po lewej stronie na sztandarowej takiej inwestycji Prawa i Sprawiedliwości. Zaraz zobaczymy. Prawa strona cisza, spokój. Ursa stoi zacumowana, proszę bardzo. Po lewej stronie, po lewej stronie nic się nie dzieje. Także tak to wygląda.
Ursa przypłynęła, z tego co wiem, kilka dni temu i, i tutaj myślę, że zacznie się pogłębianie. No zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Ja postaram się, jeżeli Ursa będzie pogłębiała, czy to tor wodny, czy, czy właśnie rzekę Elbląg. Zobaczymy. Postaram się to oczywiście relacjonować. Póki co wyjeżdżamy już z przekopu przez Mierzeję Wiślaną i pozostaje nam około, proszę Państwa, właśnie czterech kilometrów do miejscowości Przebrna. To jest właśnie tam, gdzie najkorzystniej startować dronem, żeby dolecieć właśnie do Wyspy Estyjskiej. Cały czas proszę zobaczyć, jak to pięknie te kolory wyglądają jesienne. Każda pora roku ma swój urok, czy wiosna, lato, jesień, czy też zima. Naprawdę jesień to jest bardzo taka efektowna, te kolory rzeczywiście żywe takie i, i no pięknie to wygląda. Natomiast my powoli już jedziemy cały czas, pozostało, pozostało nam około trzech kilometrów do przejechania. No i zobaczymy, tutaj yy, zobaczymy, yy, jak tam właśnie prace postępują na Wyspie Estyjskiej. Tej odcinek drogi pięćset jeden, drogi wojewódzkiej, on był już oddany do użytku, wyremontowany nieco wcześniej. On zresztą, ten odcinek nie był aż tak zniszczony podczas budowy kanału przez Mierzeję Wiślaną. Cały sprzęt ciężki właśnie, właśnie który, który poruszał się do, przez, do, przez drogę pięćset jeden do kanału właśnie, że tak powiem, po kolokwialnie rozjeździł tą trasę właśnie do przekopu i, i wymagało właśnie, ten odcinek wymagał właśnie najbardziej remontu. Natomiast tutaj od przekopu aż do Krynicy Morskiej ta trasa rzeczywiście była mniej zniszczona i proszę zobaczyć, jak się pięknie jeździ, jakie piękne kolory, naprawdę e, wspaniała sprawa. Powoli dojeżdżamy już do miejscowości Przebrna. Zapraszam Państwa serdecznie do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Jeżeli Państwo oglądają te filmy moje, widzę zresztą ostatnio bardzo dużo subskrypcji mój kanał otrzyma od Was, za które jeszcze raz serdecznie dziękuję. O, mocno światło, mocno słońce świeci.
Także zapraszam. Strasznie się niewygodnie jedzie, trzeba powoli jechać, słońce świeci po oczach. Także dziękuję Państwu serdecznie za subskrypcję. No i tak jak mówiłem, zapraszam do dalszego subskrybowania mojego kanału. Osoby, które często w miarę oglądają moje filmy, a jeszcze tego nie uczyniły. Oczywiście postawienie, jeżeli film się podobał, łapka do góry, tak zwany like. No i komentarz, jeżeli mają Państwo jakieś pytanie, czy, czy cokolwiek, nie ma co się krępować, zapraszam do sekcji komentarzy, tam możemy spokojnie wyrazić swoją opinię. Mamy w tej chwili dwudziestą drugą minutę filmu, zazwyczaj właśnie taki czas mi to zajmuje, dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery minuty, także jesteśmy zgodnie z harmonogramem. Wjeżdżamy na ulicę wiejską i drogę wiejską i praktycznie można powiedzieć, że jesteśmy, jestem od celu około dwustu metrów. Taka droga z płyt betonowych wzdłuż zalewu Wiślanego. Także tak to wygląda. Rzeczywiście pięknie się rozpogodziło. Wyjeżdżając dzisiaj z Gdańska miałem takie mieszane odczucia, niebo mocno zachmurzone i taka jeszcze mrzaweczka delikatna. A proszę bardzo, jak pięknie się, pięknie, piękna jesień się zrobiła, słoneczna, także pogoda dzisiaj powinna być bardzo, bardzo ładna. No dobrze, powoli będę kończył moją samochodową relację z remontu trasy pięćset jeden. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Dzidek teraz. Cześć.